Słuchajcie, był taki brzydki dźwięk. Wykopałam taką wielką dziurę. I byłam pewna, że jest to polmos, a słuchajcie, jest to monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Ładnie to wygląda, ale zobaczymy. Patrzcie, pół marki. A był tak brzydki dźwięk, powiem wam, że byłam pewna, że jest to normalnie polmos. Pół mareczki. Patrzcie, w jakim ładnym stanie. Piknę. Piknę. Teraz powiem Sławkowi, że mamy remis. tysiąc dziewięćset piąty. To mamy remis. To mamy remis. Mówię, że mamy remis. Mówię wam, głuchy jak pień. Pa. Ej, ładną za tą, Boże, do książki, zapinkę do książki, czy przypinkę, mniejsza z tym. A ja, słuchajcie, mam kolejną monetkę. Zobaczcie, zobaczcie. I powiem wam, że wygląda ona ładnie, ta monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. A, jest sreberko. Mówiłam, że wygląda ładnie. Zaraz wam pokażę. Silver grosz. Jeden silver grosz. Główka jest. Także, także jest sreberko. Ale prowadzę. Silver grosza znalazłam. O tym mi powiedział, wiedzieliście? O tym mi powiedział. Także lecimy, lecimy. Myślałam, że to jakiś będzie ten guzik.
Mhm.
Nawet tubki robili zdobione.
No. Kiedyś życie było piękniejsze.
No, kiedyś, <laughs> dokładnie.
Złapałem i mi, kurczę, odkleiła mi się od piecząteczki monetka. I powiem wam szczerze, że ja już wiem, co to jest. Emocje, te emocje, te emocje, te emocje.
Także Ola, ten tego chciałem ci powiedzieć, że znów remis. <laughs> Dwudziestka czwórka. No i to jest tego. Nie potrafisz się cieszyć, nie? Jak ja trafię, nie? Jezu. Jest sreberko. tysiąc siedemset osiemdziesiąty trzeci rok. Przepołowiłem grudę i coś mi tu wypadło. Jest sreberko. Jest, ja widzę, silver już. No to wychodzę na prowadzenie. Chcesz zobaczyć? Chodź, zobacz. A Michał tu przed chwilą był. <laughs> Ola też już ciśnie w naszym kierunku. Tararara.
O moneta.
Ale jaka?
Cienka. Srebrna.
Czterdziestka ósemka. Sreberko, tysiąc siedemset siedemdziesiąty trzeci rok. Ja tutaj nic nie widzę, co nagrywam. Mam nadzieję, że wy widzicie, bo słońce tak świeci, że uhuhu. No tutaj trochę nadgryziona u góry, ale liczy się. Super. Druga moneta dzisiaj jest sreberko. Kogo zdenerwować? Mam drugie sreberko, ale nawet ty byś go nie znalazła. Takie jest maleńkie. To jest jeden greszelek. tysiąc siedemset, jak?
Nawet kawałka nie ma.
Prawie cała moneta. F R W w koronie. Tutaj brakuje kawałeczka. Ona jest po prostu taka maleńka.
Wykopałam już dwa polmosy, czego nie nagrywałam, i jakiś guziczek. A teraz zobaczymy, co tu mamy. Słuchajcie, no, o, chyba monetkę mamy. Ale co to my tu, słuchajcie? E, no chyba, chyba nie wierzę, ale chyba jest to, chyba jest to sreberko, słuchajcie. No kurczę. Tak, patrzcie.
Silver grosz. Masakra normalnie. Trzeci dołek.
Trzeci dołek?
Trzeci dołek.
Ja też trzeci sygnał miałem guzik.
tysiąc osiemset dwadzieścia osiem.
Silver groszek. No kurde.
Silver grosz.
Ładny stan.
Masakra.
Ładny stan, piękny.
No bo to jest piaseczek, nie?
Mhm.
No ja też miałam guzika i dwa, pol, i dwa polmosy, a teraz wykopałam silver grosz.
Ja miałem dwa strzępy aluminium. No to gratuluję. Pięknie. No i która to już dzisiaj? Trzecia, czwarta? Sreberko? <laughs> Sreberko. Ale zajazd. O mój Boże. Pewnie jakiś silver grosz. Dajcie chwilę, zmolestuję to do końca. Chociaż już widać głowę. Ta. Silver grosz. Mam silver grosza. Ale taki zajazd, że...
No i zaczynamy kolejny dzień. Coś nam tutaj widzicie troszkę skosili, więc lecimy szybko. Jeszcze, jeszcze kopię w chłodzie i w cieniu, także jest przyjemnie, ale za godzinkę będzie pewnie już skwar już, już grzeje, także Sławek jest za mną, jeszcze chyba nawet wykrywacza nie bił w ziemię, a ja słuchajcie, tym razem ja mam pierwsza monetkę. Nie wiem co to jest, ale zaraz zobaczymy. Pewnie jakiś zajazd, ale jest. Mam monetkę, także jest dobrze. Ostatnio Sławek kopał monetki, a ja...
<laughs> Nie włączyłeś nagrywania?
Może być, zaraz sprawdzę. <laughs> Wszystko jest możliwe.
Co? Jest?
Jest chyba, ale możesz dograć. Nie. Patrz.
Zatrzymałaś. Do... Daj. Daj. Ola.
Coś tutaj poszedłem.
Pierwszy dołek i, i, i mówi, nie jestem pewna, czy mi się nagrało.
<laughs> Coś pomieszałam.
Pierwszy dołek, słuchajcie, trzy groszówka, taka jak trzy krejcary.
Ja byłam pewna, że to jest fenolek. <laughs>
Coś tam jeszcze widać. Tutaj Fryderykus Borusorum Rex. No kurde, no jest sreberko, no nie ma co. Także masz tylko yy, dwa jeszcze do tyłu.
No.
Fajnie, pierwszy dołek i sreberko, no to się zapowiada mega fajnie.
A jak żeśmy szli, to mówiłam po, po, po dwa sreberka i do domu. Także wiecie, jeszcze jedno i do, do domu. <laughs> Sławka zostawia mnie kopię.
Ja, ja pogadałem tutaj z panem przez chwilę i no i widzicie, się narobiło. Nie gadam z ludźmi.
Tylko jadę.
<laughs> No ale przy drodze to wiadomo, zawsze tak jest.
<laughs>
Ktoś przyjeżdża, ktoś się zatrzyma, ktoś zapyta.
No, dokładnie.
Przykryłem, zanim Ola przyjdzie.
Nie słyszę.
Co tam masz? O, sreberko. Co to jest?
<laughs> No nie wiem, ale wygląda jak sreberko. Też będzie trzy krajcarówka albo trzy groszówka.
No,
Dajcie, dajcie chwilę.
możliwe. Ładnie wygląda. Moja jest bardziej zarośnięta.
Dajcie chwileczkę.
Albo, albo, a nie silvergrosz?
Tylko delikatnie o mankiet. Sorry, że taki widok wam zostawiłem.
A nie silvergrosz?
Czekaj.
Bardzo podobna.
Nie, trzy krajcary. Trzy krajcarówka.
No.
tysiąc siedemset osiemdziesiąty chyba szósty.
No, to, to i tak masz w lepszym stanie. Mój.
Dosłownie zrobiłem krok. I patrzcie to. Jest sreberko. Chcesz zobaczyć? Na żywo? Silver grosz leży na, na, na ziemi. Wypukany. No. Tego nie grali. Trochę go poliżę. No te monety trafić w ładnym stanie to też graniczy z cudem. Pierścionek z Jezusem, z tym na krzyżu, nie? A mam, mam monetkę. Mam monetkę i, i, i powiedzcie mi, że to jest sreberko i, i że będziemy zwiększać przewagę. No ja wam teraz nie powiem, co to jest. Nie ma szans. Wydaje mi się, że sreberko, bo tutaj na tym uszczypanym ładnie widać, ale monetka jest tak zarośnięta, że... Spodziewałem się polmosa. Pierwszy sygnał. Tutaj mamy już krągłość. Ola, chodź szybko. Chodź, zobacz, jak dowaliłem. Pierwszy sygnał.
Tutaj oprócz żelaza to tu nic nie ma.
Jak to nic nie ma. Dwunasta część talara, ale piękna.
Pokaż, co ty tam masz? Bo ja nic nie słyszę przez ten. Co to jest? Dwunasta część dolara, ale to jest sreberko?
No kurde.
No, dawno nie było dwunastej.
Ale patrz jakie, z koniem.
No.
To jest Brand- Brandenburgia chyba.
No. Fajne. No po to.
Oli prawie nie widać, tak słońce świeci. Słuchajcie, mam pierwszą okrągłość. Ja pier... Olka, chodź zobaczysz, ale zostaw wykrywacz tam. Chodź, chodź. Ale proszę cię, bardziej tak. O, żeby było widać.
Będzie widać, bo to muszę to wyczyścić, poczekaj.
Jest wąż. Jest piękny. Dwójka, dwójka. Dwa marasy. Ale kurde, zniszczona.
Ale chyba jest ten zniszczone. Spalone chyba.
Ajajajajajajaj.
Tak mi się wydaje.
Ajajaj. tysiąc dziewięćset trzynasty chyba.
Ale ona jest, ona, bo ona musiała być spalona, nie? Bo tutaj jest ten, nie?
Mhm.
Ładna monetka, szkoda, że taka zniszczona, no ale jest.
To jest pierwsza moneta i srebro. Grube srebro. No cieszy. Tego Adolfa. Co? O. Widzisz.
Widzisz?
Piękne.
Widzisz? Widzisz?
Widzisz?
Ale to taki trochę jest wygły, nie?
No. Eh.
Ale...
Będziesz musiała kupić, ale ładny, ładny stan, ale wygięty. Nie odbieraj, potańczymy.
<laughs>
Dobra, Ola odbierze telefon, a ja tutaj wyczyszczę. No to lecimy po groszku Oli do mnie, jak już widzieliście. Trafiło się sreberko. Jest silver groszek. tysiąc osiemset chyba dwudziesty trzeci rok. Mennica A. No i git na pięć. Super. Dawno nie było. Kurde, z miesiąc nie było sreberka u mnie. Fajnie. No i jesteśmy już na tej przeszukanej części. Tutaj, gdzie ostatnio poświęciłem więcej czasu na szukanie. Jest, jest, jest! Jest! Jest, widzicie? dwudziesta czwarta część talara. Jest sreberko. <laughs> A nie ma tu sygnałów. Kurde. Już liżę to. No to sześć oczek do przodu.
Fajnie, bo czytelna. tysiąc siedemset osiemdziesiąty drugi rok. Co? Talar? Talar?
Nie, no co, to nie wiedziałam, co to jest, ale już wiem, bo odczytałam teraz.
O, zwei grosze. Aha.
Zwei groszem, no. No teraz dopiero, bo taki zajechany z przodu, nie?
Aha. Aha. Dawno nie było.
No dawno nie było, dlatego się z, tak tam z przodu ciężko było, ale dopiero później pod słońce zobaczyłam.
No. tysiąc siedemset siedemdziesiąty któryś. No, nasza moneta. Bita.
Dawno nie było.
Dla Śląska, bita we Wrocławiu. No, takie nasze sreberko, takie, takie regionalne.
No ale dawno nie było.
Jest, jest. Odkuła się o jedno oczko, jeszcze pięć.
No.
A zostały raptem dwa miesiące do końca roku. Także Ola właśnie coś nagrywa, także prawdopodobnie już wygrała konkurs na pierwszą monetkę.
No.
Jeżeli nie, no to, no to ja wygrałem. Już patrzymy. Ja pierdzielę. Byłem pewny, że będzie, że będzie dwadzieścia groszy. Patrzę, P R L-ka, sto procent P R L-ka. <laughs> Jest srebro na starcie, pierwsza moneta, dwa i pół silver grosza. Ale pięknie. Ładnie się uchowała. Ładnie się uchowała. Mam monetkę, która mnie bardzo cieszy, ponieważ yy, dawno jej nie było. Ze dwa lata nie wykopałem. Ze dwa lata nie wykopałem.
Nie wiem, czy to dwa lata nie wykopałeś.
Piękna jest. Piękne maleństwo. No kurde. To nie jest. Myślałem, że zwykłe pół silver grosza, a to jest pół groszena.
To to akurat nie wykopali. Chwilka!
Na pewno nie wykopaliśmy, bo to jest monetka z konikiem z Hanoweru. No kurde, piękna. Piękna.
Ale jeszcze, słuchajcie, mam monetkę jakąś. Zaraz zobaczymy, co to mamy. Słuchajcie, ja troszkę to przeczyszczę.
Widzicie? Jeden Reichs, Reichs marka, jedna marka. Mareczka, ale to chyba nie będzie. Czy to jest sreberko? Słuchajcie, chyba, nie wiem. Wiem, że idę do domu.
To jest sreberko.
Ale nie wygląda, jest bardzo taka leciutka jest w ręce. Tak jak marki kopiemy, to są takie cięższe.
Mm.
No to jest taka inna.
To jest yy, marka Weimarka. Proszę bardzo, gratuluję.
Takie jeszcze nie kopałam. Dalej.
Coś jest. Tutaj widać krągłość. Jeszcze nie zaglądałem. Jest srebro. <laughs> Kurde. Kolejna marka, ale inna niż Ola miała ostatnio. Fajna. Fajna. Dosłownie zrobiłem dwa kroki i powiedzcie mi, że mam sreberko. Chyba mam sreberko. Kurde, mam sreberko. <laughs> No kurde. Już, już czyszczę. Co za dzień. No trochę ją, trochę ją ziemia, powiem wam, obskubała, poobgryzała dookoła, bo ta monetka jest dużo większa. Co najmniej w otoku po dwa milimetry grubsza. I to jest moneta Zwei Groschen tysiąc siedemset siedemdziesiąty chyba szósty. Tak mi to wygląda.
A tu mamy pierwszy fancik. Jest to monetka. Zaraz zobaczymy, co to jest. Co my tu mamy? Kurczę, chyba sreberko nawet. Ha! Dwa i pół silver grosza. No. tysiąc osiemset czterdzieści trzy, tak? Albo pięć.
Jeszcze, jeszcze nie miałem w ręce. Biorę z wami. Też jestem ciekaw, bo wygląda. <laughs> Jest dwudziestka czwórka. Też mam sreberko. Dwudziestkę czwórkę. Dwudziestą czwartą część talara. Ale czarna. <laughs> Jak święta ziemia. Zaraz wyschnie, będzie widać.
Coś mi pipczało na, praktycznie na powierzchni, tylko pinpointerem troszeczkę pogrzebałam, nawet nie chciałam się i słuchajcie, chyba jest jakaś monetka. Nawet jakaś taka mała. Powiem wam, że ciekawe, ciekawe. Zaraz zobaczymy, co to mamy. Tak to wygląda. Teraz zobaczymy. No, patrzcie, będzie chyba kolejne sreberko. Czyżby pół silver grosza? tysiąc osiemset dwadzieścia pięć. O, teraz ładnie wyostrzył. Ładnie widać. Kurczę. Super. Powiem wam, że nie wierzę. Normalnie nie wierzę. Dzisiaj chyba jakiś mam dzień szczęścia. Słuchajcie, patrzcie. Kolejna monetka i najprawdopodobniej jest to kolejne sreberko. Normalnie po prostu dzisiaj to jest jakiś po prostu dzień cudów. Zresztą zaraz zobaczymy. Ja nawet nie wiem, co to jest, słuchajcie. Szósta część talara. Sławek!
<laughs> Widzieliście ją? Co wymyśliła? <laughs> Woła mnie.
No masakra, jaka ładna monetka. Chyba jeszcze w życiu szóstej części talara nie wykopałam, słuchajcie. Patrzcie, jaka moneta. I naprawdę powiem wam, że to jest kawał monety.
Nic, cieszę się. Cieszę się. <laughs> Dwudziestkę czwórkę. Znów. Piękna. Zacna. Zacna monetka. Kurde, kiedy się trafi talar? <laughs> Wiesz, co ci powiem? <laughs> To jest niemożliwe. Patrzcie to. Jest maleńkie sreberko. Ale co to jest za grzyba, nie widać. tysiąc osiemset dwudziesty piąty rok i pół silver grosza. Kurde, dwa lata nie było tej monety. Ostatnio wykopałem te pół groszena. Jest super. <laughs> Kurde.